Siema, witam Was po raz kolejny z Japonii, z jeszcze tym razem z Osaki. W dniu dzisiejszym nawiedziliśmy Japończyków, jak zresztą pewnie dobrze wiecie. Zdobyliśmy trzy bezcenne punkty. Udało się wrócić na fotel, fotel lidera. Miejmy nadzieję, że już do końca uda się go utrzymać, chociaż będzie to niezmiernie ciężkie, bo, bo jak widać i zresztą jak wiadomo, tutaj z każdym się bardzo, bardzo niewygodnie gra. Jak sam chociażby wynik dzisiejszego spotkania Brazylia-Chiny pokazuje, że, że nawet Brazylijczycy mogą mieć problemy z, z, ze wszystkimi zespołami, bo no, nie ukrywajmy, że już, już wszyscy w nogach czują spotkania, które się rozegrało, tym bardziej, że, że e, no, nie ma lekkich spotkań. Teraz, teraz nawet e, obojętnie z kim się nie gra, to, się, to wydaje się, że przeciwnik gra nie wiadomo jak dobrze, no bo, bo wiadomo, że, że, że samemu się gra troszeczkę słabiej, bo fizycznie nie, nie dysponuje się takimi możliwościami jak chociażby w pierwszym meczu turnieju. Oczywiście jeszcze organizatorzy, nie chcę wychodzić na, marudu, na marudę, ale organizatorzy zafundowali nam na jutro niesamowitą wycieczkę do, na, na, do Fukuoki, gdzie będziemy rozgrywać następne trzy spotkania. Już o piątej trzydzieści mamy pobudkę z samego rana, o szóstej mamy wyjazd na lotnisko, później z lotniska o ósmej bodajże mamy wylot do, do Fukuoki, gdzie, gdzie, gdzie się pojawimy o godzinie dziewiątej piętnaście, godzinę piętnaście lotu mamy, no ale nie ukrywajmy, że po takim spotkaniu, jakie dzisiaj rozegraliśmy, o tej porze szczególnie, bo graliśmy ostatni mecz dzisiejszego dnia, dlatego na pewno noc będzie nieprzespana, bo, bo już dochodzi u nas dwudziesta trzecia, a, a no wiadomo, że od razu nikt nie zaśnie po, po, po spotkaniu, bo, bo adrenalina, emocje meczowe i wszystkie inne czynniki, które, które wpływają na to, że, że, że człowiekowi się później wieczorem spać nie bardzo chce. Dlatego będzie to noc nieprzespana. Jutro lekki dzień też nie będzie, no bo oprócz podróży mamy również zaplanowany trening w, na sali meczowej w Fukuoce o godzinie piętnastej bodajże, jeżeli się nie mylę, albo o czternastej trzydzieści, półtorej godziny na sali mamy. Także, także na pewno jakieś zajęcia będziemy mieć. Nie będzie to ty, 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 totalnie wolny dzień od, od siatkówki, no bo wiadomo, że z salą meczową trzeba się zapoznać i, i <laughs> mówiąc żartobliwie, zaprzyjaźnić. Cóż, no to tyle. Teraz myślę, że, że, że będę już kończył, bo trzeba się jeszcze spakować, jeszcze porobić jakieś drobne, drobne zabiegi na, na ciało i ducha, żeby dojść do, do odpowiedniej formy fizycznej jeszcze przed następnymi spotkaniami. Dlatego się z wami żegnam. Do zobaczenia już w niedzielę na ekranach telewizorów. Cześć, trzymajcie się.